A.
Twojego dyrta.
Hawana, Kalina i Janusz.
Mhm.
Witam, witam.
Ja ma e,
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Mhm. Mm.
O.
Jak widzieliście na...
Eee...
Znaczy w nazwie, dzisiaj będziemy zbierali czachy, żeby sklepać tego pana.
Kopałem chwilę przed tym, dlatego mam mało. Oj, nie tu, tu.
Mamy już dwie.
Dokładnie.
Czaszka mrocznego
Dzięki.
e, mam
szkieletu.
Yy,
Nie wiem, czy to jest dobrze
dwadzieścia dirta.
Ile on ma obrażeń?
przetłumaczone swoją drogą.
dwadzieścia dirta.
Osiem.
A...
Okej, normalnie siedem.
No. Tak to wygląda.
O.
Straciłem swój miecz, więc zrobiłem sobie nowy. Swoją drogą wyszedł lepszy.
A jak coś to nie jest postać z tej gry, co mówiłeś, enDzioQ. To jest z innej gry.
Cicho mi się z tym... Ale mi się kojarzy trochę.
Mi po tych uszach, no.
Mm.
A, odłożyłem sobie zł... złoto? Myślałem, że mam mniej.
Siema Szmolski. Dobra. Mm.
Ile masz dirta tego, Janusz?
Dobra. O.
Więc tak,
<laughs> O.
ile czego mam?
um, no. To dużo mówiłem.
Dirta.
Dodałem tutaj kolekcję płyt, tak?
Dosyć sporo.
Zacząłem zbierać płyty, proszę bardzo. Mm.
No ja jeszcze ci dam e, ten coś.
O. A tu?
Mamy tutaj już y, straight, trzynastkę, świergot jakiś w oddali, jedenastkę i oczekiwanie, więc jest już całkiem nie najgorzej.
Mało będę mieć
Nie pamiętam, czy płyt było trzynaście czy czternaście, teraz tą nową ja sobie przygotowałem trzynaście
Lubię tory.
Jak chcesz, to zrób.
miejsc.
My zrobimy obserwer, nie?
Mm.
Aha.
No.
Okej.
Dobra, idziemy do przodu.
A chcesz tą reakcję łańcuchową ze zniszczonymi itemów, czy przegięcia?
Przegięć.
Dobra. Bez...
Idę zobaczyć te przegięcie.
Kto puszcza tą piosenkę? Boże!
Ale on ma to na
To jest jego dzwonek.
<laughs> Ja mam powiadomienia.
powiadomienia.
Przegięcie. Tururu.
<laughs>
Bo
Jak tam, co tam? Bardzo dobrze, mordeczko. Bardzo, bardzo szybko.
Ej, widzisz drzwi Hawana? Co już jest w procesie tworzenia?
Idziemy sobie... A co tu jest? A, tu coś.
Idę zobaczyć, co wy tam robicie.
Ale to teraz fajnie wygląda.
No nic nie robimy.
Odłączono od serwera.
O co ci chodzi?
Dobra.
Kikensteina dostałem.
O?
Nie, nie dostałeś, możesz zobaczyć powtórkę live'a.
No, enDzioQ dał mi kika, frajer.
Ej, co się stało? Janusz?
No dałeś mi kika.
Robię ruch w
O,
Boję się.
twoją stronę.
jestem.
Lawa?
Siema, trzy osoby już
Ale co ty przepalałeś, Janusz?
Wpadłeś do lawy?
siedzą u mnie.
Aha, dobra.
A, dobra, wywaliłem.
O, a, odłączono, odłączono mnie od serwera. Ej, enDzioQ dał mi kika, odłączono cię od imprezy. Czekajcie, też mam lidera? No, też mogę mu dać kika. Dałem mu kika. Dałem mu kika, jak nic. O nie, jeśli jeszcze by mu się pojawiło wyrzucono cię z imprezy, a jego serio nie wyten. O, dobra, dołączy z powrotem. No to nie dostał kika, bo tak to by nie mógł dołączyć. Mam pytanie, czemu te wieże stają się coraz większe z tego netherracku i z tych innych rzeczy? I w ogóle... Boże, ludzie, serio, co wy odwalacie? No ja myślałem, że to... Zabijać...
Ale co?
Postaramy się, ale zobaczymy, czy się uda zabić. Yy, na pewno będziemy na niego farmić.
Um.
Yy...
Janusz, czemu zbudowałeś to gówno z kobla
O.
Zrobiliście mu multi drzewo,
na...
No chyba...
za to...
<laughs>
Znaczy, multi drzewo czemu? To, to jest najlepszy prank, ale...
E. Aha. Okej. Co to jest?
Dobra, teraz yy, ostrzeżcie mnie, żebym w nic nie wpadł.
Na pewno lepsze niż T N T na Kalinie.
Mam tutaj, rozumiem, jakoś powoli iść, tak? Tu nie ma tu żadnych
Eee, tak.
Nie, najlepiej wejść na pełnym speedzie do jego domu.
drabin ani... Okej, widzę. Mm.
Okej. Jak to działa?
Aha.
I co tutaj się stanie niby? Co to jest za tym?
O.
Jak tam
E, po prostu jakaś
Duży.
wejdę, to coś się stanie?
byle jaka zapadnia.
Odpali się coś, jak wejdę za obraz, czy nie?
E,
Tak.
Nie, ja tam chcę dać obserwer z T N T.
jeszcze nie. Znaczy, lepiej nie wchodź, powiem ci tak.
Zre... Ja tam chcę po prostu dać obserwer z T N T.
Bo Janusz może już coś zrobić.
Dobra, może już nie przesadzajcie, weźcie już, zostawcie serio to w spokoju.
No.
Wystarczy już mu zapadnia i drzewo, naprawdę, to jest przesada moim zdaniem.
Mm.
Ale ja większe jeszcze robię, okej?
A czemu?
Bo... Nie wiem, to takie niemiłe jest. O, można pomachać.
Czemu przesada?
No nie wiem, moim zdaniem już trochę słabo.
No bo sobie mu nie zrobił, no to Jezu.
Czekajcie, o dobra. Yy, to tak, kto ze mną le...
No właśnie.
Dobra, kit z tym już, ale chodźcie, le lecimy po te czaszki.
Tobie też nikt nic nie zrobił.
Poczaszki. E, to
Czas na ciebie.
Jak nikt nic nie zrobi.
czekaj, wezmę jedzonko.
Ciągle ty... Bo ty nie robisz mi pranka, że wiesz, że oficjalnie robię pranka enDzioQowi, tylko ty robisz coś takiego, że podbijasz mi na chatę i robisz takie mini wkurzenia. Po prostu to jest gorsze od jednego.
No dobra, zostaje tylko ten kompas może.
Ja- Jakbyś zrobił jednego pranka, to jest o wiele lepsze niż po prostu latanie i ciągle na przykład a to mu poprzekręcam tabliczki, a to mu wstawię dirta tam, a to coś tam, to jest gorsze od pranków, serio.
Bo ja ten nie mam zbroi. O, jednak mam. Aha.
Więc no.
A czemu mnie wyzywasz?
No bo jeszcze stracę ten set, ale mam dużo diamentów
Ta,
Kalina, czy ty naprawdę
jeszcze w miarę.
kit z tym, chłopie.
chodzisz w y, netherytowym secie?
Diaksowym, bo nie mam nederytowego.
Biedak.
Ej, czemu ja nie słyszę Janusza?
Ja biorę złoty mieczą.
A czemu ja
Ty
Ej.
słyszę ciebie, dzieci kochana?
też nie masz chyba.
Dobra. Hyc.
<laughs> Ja też nie mam, ale ja się nie szczycę tym, że mam diamentowe.
Hyc. Ale on jest mocny. Ale on jest mocny.
A czy ja powiedziałem coś? Powiedziałem tylko, że mam diamentowy.
Nie! Centymetr! Kurwa!
Czy mi potrzeba więcej jedzenia?
Boże, jak ja piszę.
Dobra,
Ja
Dobra, dobra, to ja
dzień
nie
też z wami idę.
dobry.
Jak jakaś kobieta, mówię.
Chyba nie potrzebuję więcej jedzenia.
Czat, dajcie z normalnie znicz w komentarzach dla mutacji
Wezmę rybę.
Kalina, będziesz
Janusza.
Kolejną rybę.
grał później w G dwa, jak enDzioQ skończy? Bo ja dzisiaj mogę nockę nawet
A nie wiem.
Wpadłeś tam
zerwać.
Bo moja chyba się kończy tak.
znowu?
No. Dobra, ja chyba nie mam żelaza już.
Czemu ja go nie słyszę? Ej, dobra, ja zrestartuję ten, ja
Skończyło mi się żelazo.
W sklepie papier
zrestartuję imprę.
No, jeden byku.
rozbiorę buch. W sklepie
enDzioQ, idziemy do
Czej?
owce.
Netheru y, ostatnią czaszkę wyfarmić?
A nie, to tylko...
Jeszcze, ale wszyscy chodźcie.
No właśnie, bo... No, ja też chcę. Tylko czy...
Ale to mo...
Nie, dobra. To mi wystarczy jedzonko.
Ja bym chciał trochę netherytu jeszcze zdobyć, bo ja bym chciał sobie na...
Nederyt się zdobędzie, kiedy będzie się chciało. Jak się nie będzie chciało, to się nie będzie zdobywało.
Ale ja umrę.
Mordo.
dwadzieścia tysięcy razy.
Diamentowe itemy.
Rozumiesz?
Ja też umrę pewnie, bo teraz jest
Wiesz,
Mówię ci to bez
trudniejszy
jak wyglądał nasz
ściemy.
ten Wither, nie?
O, słyszę
wcześniejszy Wither?
Diamentowe
Janusza.
Ja
Ja też cię
itemy, mordo, mówię
wiem, bo teraz jest
słyszałem wcześniej.
bez ściemy.
trudniejszy na tym bedrocku.
Wiesz, jak wyglądał nasz wcześniejszy Wither? Powiem ci.
No, ja wiem, jak wyglądał.
Wyglądał tak, że...
Tam były nawet umieralnie jakieś.
Kurwa debilu jebany, zamknij łeb, chcę coś powiedzieć.
Ale ja wiem, jak wyglądał.
No bo to po prostu sobie przygotuj mleko.
Yy, to wyglądało tak, że poszliśmy tam z trzydziestymi levelami, a wróciliśmy z dziesiątymi, bo dostaliśmy aż tak dużo leveli z niego.
Mleko. Dobra.
Dlatego smoka musimy najpierw pokonać.
O. No, znicz.
Nie wiem, później.
Nie,
Dobry znicz,
Dobra.
później no.
dobra. Ta, smok śmierdzi.
Yy, to ja robię te wiaderka mleka.
Ja właśnie też, znaczy ja mam chyba dwa albo trzy wiaderka,
Tak to.
Mała owca, jaki łodzio.
bo nie mam żelaza.
Tu, tu zabiję jej mamę.
Więc fajnie, że mam wiaderko.
Tu, tu, dobra, miecz się zużył.
Ja bym wziął czarny kamień i bazalt, czyli najmniej użyteczne przed te, bu, te przed budowlane.
Idziemy na chatę. I wracam, i wracam. O nie, dlaczego ja to śpiewam?
Ej, a
I wracam se na chatę.
Ale nie, ja nawet, nawet nie mam,
nederytowe rzeczy brać?
Ja zawsze, ja wezmę se miecz, jak znowu stracę, to się trochę wkurzę.
jakbym chciał, także... Nie, a poza tym to...
To fakt, ale trudno.
Mm, ja bym nie brał.
Yy, dobra, słuchajcie, sprawdzimy sobie tak. Yy, kuszę, myślałem nad kuszą, myślałem nad kuszą naprawdę.
Czekaj, gdzie ja mam... Czekaj, muszę pomyśleć, co ja chciałem w ogóle.
I się namyślałem, że zrobimy kuszę.
M- mleko, okej,
enDzioQ dzisiaj. Ja nie chcę kuszy na
Yy,
tu mam.
serwerze, enDzioQ teraz.
kuszę się robi... Raz, dwa,
Myślałem nad kuszą, myślałem nad kuszą.
Czy coś jeszcze mam więcej?
Ej, kogo to jest kloc
Bo mówiłem, że mam trzy.
chyba z
Tak
tam obok
tego się
myślałem.
obozowiska z drewna?
robiło. Yy, chyba
To jest Kaliny?
Myślałem, że mam trzy.
z...
Ej, kogo to jest?
Nie mam nic zbudowane takiego.
Co to jest okropne? Co to jest za okropny dom?
O, super, znowu glitch.
Chyba siostra
Yy, jak coś to jest taki.
Mam nadzieję, że to...
enDzioQ.
To jest, to jest hodowla tego?
O, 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 jednak jest.
Krów twoja?
Wiecie? Nie
Hawana?
Nie.
lubię go.
Obok tych owiec.
Kogo nie lubisz,
Obok tych owiec.
Nie, ja mam, ja mam pod
o.
Ratuje mi Janusz coś
ziemią.
Czego mi brakuje na kurze?
zbudował jakieś klocki.
Czego mi brakuje?
Ja pierdolę.
Ja mam pod ziemią.
To nie może być dom siostry enDzioQ'a, bo ja widziałem dom siostry enDzioQ'a.
A, patyka, no.
Dom siostry enDzioQ'a jest bardzo brzydki.
Kurze?
No, przepraszam, bardzo ładny. Bardzo mi się spodobał.
<laughs> No, a na razie mi to nie.
Ja myślę.
Powinien być w poradniku Minecraft nawet.
Wielostrzał przebijający niezniszczalność.
No.
Tak, według mnie jako y, Pro Building Master
Na stronie głównej, na
Eee,
House.
stronie
czekajcie, wielo... ja miałem
Pro
głównej.
zawsze wiel... Jaki weak charge.
Building Master House powinno być, ale po prostu algorytmy YouTube'a są zepsute.
Wielostrzał. Nie no, wielostrzał.
Ej, brać nederytowe itemy, czy bardziej, czy lepiej
A.
<laughs> Nederytowe, gościu, klepiesz i tak.
zwykłe?
Bez sensu ta kusza w ogóle. Słabe enchanty mi wesz... wejdą.
Ej, twoim zdaniem
Czekajcie, zobaczę tylko,
Dlaczego ty zrobisz dom
enDzioQ na C S to lepiej...
jakie enchanty wchodzą na łuk.
w wieży?
Sprawdzimy to na takim, ale mamy tak płomień, moc. A.
Ej, a może następnego poczekamy z tym, tym fiutem?
Świetnie. No ale jak czekać teraz? Czekać to se...
Fiutem, haha, beka, lol, lol.
Możesz.
Tym fiutem, no bo nie, zapomniałem, jak się uschnięty nazywa. <laughs> Uschnięty, ale profesjonalny nazwa.
Nie. Ja nie wiem dlaczego oni tak, nie, niektóre nazwy w Minecrafcie naprawdę są takie.
Coś na pewno jest za tymi obrazami. Musi być.
Ej, a lepiej nederytowe itemy, czy diamentowe, enDzioQ, twoim zdaniem na przykład?
Hawana, mogę skorzystać z twoich krów, yy, wydoić z ich mleko.
Ten drugi net. <laughs> No co to są za enchanty, ludzie, no. To jest jakaś katamaka pakastrofa.
Ale nie zabijaj.
Dobra, niech jest moc dwa na łuku, ale...
Myślę, że to będzie tu.
Halo?
O, ej, ładnie im tu urządziłeś.
No.
No, pytam się
Dla ciebie.
Ten już jest robakiem.
też.
Aha, o co?
Mają jak fiuci.
Czy lepiej nederytowe, czy zwykłe itemy diamentowe?
Weź już te diamentowe, jak, ci, jak nie masz netherytu. Przecież normalnie zawsze były mocne
Chodź.
Znaczy mam
Tutaj.
diamenty.
nederytowe itemy, tylko nie wiem, czy brać.
Tutaj Janusz.
A, no to jak masz brać, to możesz brać.
Diamentowy set i nederytowy miecz i kill wziąłem
No to git.
Janusz, chodź.
też.
Słuchaj, czekaj.
Ale on szybko kopie?
Yy, ło, F P S na chwilę.
Szybko.
Dobra, to tak, bierzemy sobie
O, szybko.
Znaczy nie wiem, gdzie
żelazny
Słucham, co
jest.
kilof.
chciałeś?
Nie, ja nie patrzę już nawet na te cienie, one się tak często pojawiają.
No, chcesz te krowy? Wydaić, halo?
Ja już wziąłem krowy.
Yy, powiedz, co mam powiedzieć?
Ja wydoiłem tylko trzy, bo nie mam więcej.
Wiesz, że one są na do... A, no w
Nie będę mówić mu
A
sumie obok.
tego.
nie, tak?
Urosła! W końcu.
Mm, dobra, to tak.
No, urosło.
To, to, nie wiem, kusza bez sensu w ogóle ją brać.
Dobra, boom, King Gacuś. Mam King Gacuś, dobra, fajnie.
Idę je rozmnożyć tylko.
To, tu,
Czekajcie, idę tylko krowy rozmnożyć, bo właśnie nie wiem.
Dobra, możemy lecieć, może...
Ja jeszcze z- je wydaję trochę, wiesz?
A, jeszcze secik. Jeszcze secik. Ja mam...
Ale gdzie u
Wleci z...
Aha, dobra, ja mam klatę.
ciebie, e, do ciebie przez portal, czy przez jaki?
Tylko właśnie ja nie wiem.
Byle gdzie, byle u kogo przez portal. Spotykamy się przy wyjściowym portalu Janusza, więc kto ma bliżej jak.
A, u Janusza.
Jak ty żeś to nazwał?
Mhm.
Co ty jesteś, terrorystą jakimś?
Yy, a to dziecko.
Ej, wiecie ile mam mleka? Myślę, że mi tyle wystarczy.
No to wracam.
Dobra, jest okej.
Co tam będzie więcej tych,
siedemnaście chyba. Raz.
Właśnie ja nie wiem, gdzie jest ten, gdzie są moje...
tych. O, cześć.
osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście,
Jeszcze sobie weźmiemy,
Po co ja tu?
dwanaście.
nie wiem, z
O,
dwanaście mleka.
dwie sztab...
Czy ja mam...
Z... O, cztery sztabki złota, albo siedem sztabek złota, zostawmy sobie
Po co?
dobra, no zrobię.
dwadzieścia, jakbyśmy spotkali jakieś pigliny.
A po co ci sztabki złota?
Jakbyśmy spotkali jakieś pigliny, to się z nimi wytraduję.
Nie wiem, można wziąć
Dobra.
Nawet ja tak mówię, no nie powiem nic mu, sam se mu to powiedz.
też, wezmę sobie troszkę. trzynaście sobie wezmę sztabek nawet.
Ej, dobra, ej, ja zrobię sobie nowy set. Nowy set. Nowy set.
Mówię, nowy, nowy set.
Można złoty set właśnie, ale ja nie robię.
Złoty set? Bez sensu.
No.
Po co?
Też się z tym zgadzam. W sensie dzisiaj pół
Pierwszy bójka.
Ja sobie po prostu zakładam złotą klatę i elo.
sekundy.
To tak działa?
No, wystarczy.
Tak? A. Ja mnie nic nie zakładam złotego.
Co ci, co ci wystarczy?
No wystarczy jeden fragment ze złotego setu i już. Cię nie atakują pigliny.
A, dobra.
No lepiej budki. Budki się będą szybciej niż czapkę najlepiej chyba.
Rozmnażajcie się!
Hmm. Coś jeszcze? Czekajcie, kilofy? Aha, coś do podsadzenia się, bo jedzonko mam. O, coś do...
Wiem, że na, jest taki mod, gdzie za...
No. Nie, czekaj.
Gdzie czapka ci daje tego, y, złota, gdzie czapka ci daje światło. Co jest według mnie
Podobno
No to jestem,
bardzo...
mają, miał być taki enchant, że pracowałem, zastanawiałem się nad dodaniem takiego enchantu.
a wiem o co chodzi, no.
Ja sobie zrobiłem żelazny, nie wiem po co wy chcecie pigliny dzisiaj.
Seny, dołączaj za piętnaście minut, bo jeśli nie będzie, bo może będzie tak, że będziemy klepali smoka, więc dołączaj, dołączaj.
No, plus jeden, byczku.
Ej, przy portalu wyjściowym z Netheru Janusza.
Bo ja, to, ja sobie zrobię to.
Czyli, że jakby wchodzisz do Netheru i tam jak jesteś w Netherze, to po stronie Janusza. Po netherowej stronie Janusza.
No to ja tu jestem, czekam.
Dobra, to ja idę tam do was.
Dobra, ja już lecę do ciebie, zaraz przełączymy na normalny tryb.
Ej, podzielić się z wami mlekiem, bo chlebem zawsze się podzielę. To szczere.
Znaczy ja mam trzy mleczko.
Ja na razie nie mam, bo jeszcze Withera nie klepiemy, a...
A ja mam dwanaście. A ja mam dwanaście.
No ja sobie wziąłem.
Ja mam tylko piczoną baraninę.
Nie wiem, czy to dobrze, że wziąłem, ale...
Ej, ja myślę, że warto. Ja zrobię tylko, ja wezmę tylko nederytowy miecz. To wszystko, co z nederytu wezmę.
O, cześć.
Ja nic na to robię, biorę diament.
Boję się, że stracę.
Chodź.
Powiem tyle. A
Chodź gdzie.
Także się boję, że stracę, do tego
piątki leżą w
Leci
nie wierzę.
wannie, więc e, to jest słabe.
sobie nowy future. W telefonie znowu będę dla ciebie zły, nocny, ja to mówię
Ej, a co wy na to, żeby zrobić umieralnię? Co wy na to, żeby zrobić umieralnię?
<laughs>
Tak na wszelki
Tylko
Można.
wypadek już.
podpiszmy, która dla kogo, nie?
Ej, mogę cię pyrknąć i mi powiesz, ile oberwałeś?
Ej, zróbmy pokoje umieralni.
Siema, Syfon.
E, no, boję się.
Jeden.
Jedno serduszko.
Pff, no to co to jest?
Chyba.
Wiesz ile...
Czekaj, weź pyrknij jeszcze raz.
Dobra.
Nie, półtorej, dobra, półtorej serduszka.
A, to jest... Aha, no tak, bo ty masz full... Bo to, zada... bo to ma ostrość...
Diamentowy set mam.
To zadaje... To ma plus jedenaście do obrażeń, nie?
No, ale mam diamentowy set, więc mi
Mam cię
Ja idę już do was
to nic
pewnie na jednego hita
tam.
nie robi.
Y...
bez zbroi, ale lepiej tego nie sprawdzać.
Ej, enDzioQ, kogo jest w końcu beacon?
No... Z, no najwyżej będzie ten ro, roboczy, że jakby mieszkamy, jakby na razie, no pierwszy beacon jest komunistyczny, że nie prywatny.
A nie, a nie lepiej zrobić kopalnię z beaconem tak jak wcześniej?
Możesz mi coś powiedzieć, jak najbardziej, zawsze lubię, jak mi ludzie coś mówią, ale ty możesz mi to napisać. Nie możesz tego powiedzieć, ponieważ jesteś moim widzem na czacie. Sorry, mordo.
Zdejmę sobie szczapkę przypadkiem.
Marzenia zniszczone.
Może to tym zabuduję.
Wow, czwartego lipca jedziesz do Niemiec. To nieźle. Czekajcie. To szybko,
Kasper zaraz jedzie do
A
to szybko.
Niemiec?
już się spociłem w tym hełmie, gorąco mi.
Nie, jakiś syfon. Yy, dobra, chodź Kalina, idziemy już w stronę tej...
Musiałem go ściągnąć. Ej, uważaj, tu są dziury.
Gdzie?
No tutaj było.
Idę do was.
A nie, ktoś zabudował, tu była dziura.
No, by zabudował, zabudował.
Jak dzisiaj szedłem.
Yy, nie pytajcie, chcieliśmy zrobić Januszowi pranka z przeniesieniem chaty, ale trochę nas serduszko zabolało, stwierdziliśmy, że jednak mu tego nie zrobimy.
Mieliśmy mu zniszczyć tam w zwykłym świecie i tutaj z- zostawić.
I... No.
To by było piękne.
Więc <laughs>
A
To było
zacząłem
nawet w tym
gitara.
mu ją budować.
nie, ale, ale nawet w tym nie
No, dobra.
O, tutaj nawet krzaczkę postawiłem dla testu, czy urośnie, ale już tu jest od paru dni.
uczestniczyłem, Janusz.
I to takich prawdziwych, nie minecraftowych.
No bo nikt tu nie stoi Minecraft, w Minecraft, to, w Mine, jakby wiesz, tutaj czas nie płynie.
Ale urosnąłby w nederze?
Nie wiem.
Dobra, ja już też idę.
Minecraft rządzi, dzięki mordo.
Ja się boję tu ska...
Znaczy, dzięki mordo, to Minecraft ci dziękuję, ja dziękuję w imieniu
Ale gdzie się
Ale się
Minecrafta.
spotykamy?
wystraszyłem.
Dobra, słuchajcie,
Spotykamy się przy Netherze,
Nigdy więcej.
znaczy ja już włączam normal i my z Kaliną już idziemy.
przy portalu.
Tylko weź Kalina słoń, bo ja ostatnio straciłem skilla, nie
No,
Ale gdzie wy
wiem dlaczego i...
czekajcie, czekajcie.
idziecie?
I ym, u mnie jest mega ciemno, co? Trzeba to potwierdzić, czekajcie.
Gdzie wy idziecie?
A tak z innej beczki.
Ja was nie kumam.
Oj, sorry, u mnie bardzo dobrze. Szybko wszystko, a ja myślałem, że mi się ustanie. O, u mnie szybko, u mnie dobrze. Dajemy normal i chodź tu Kalina, chodź tu.
O, widzę was, dobra.
Chodź, dobra.
Ale ja z wami idę też.
A gdzie wy się spo...
<laughs>
Gdzie, gdzie wy
Ja miałem
Ja muszę atencję
jesteście?
jakąś jeszcze emotkę, czekaj.
szukać.
Gdzie wy
Ej, pa, a ja powinienem, pa,
O,
jesteście?
se, a ja mam taką emotkę włożenie miecza w łeb.
patrz, ja mam to.
Witam.
E, mam laga.
A, a jaką? Że taką?
Wszyscy macie laga? Powiedzcie, że wszyscy macie laga.
Też mam, też mam laga.
O, dobrze, całe szczęście.
Chyba. Znaczy,
Nie, wywaliło mi M C K i live'a. Live'a mi wywali za chwilę czat. Zaraz mi wywali live'a.